Ogień trzaskał w kominku, rzucając tańczące cienie na ściany naszego salonu. Ja, Izabele, obserwowałam płomienie, czując, jak ich przyjemne ciepło kontrastuje z chłodem narastającym w mojej piersi. David, mój mąż od dziesięciu lat, właśnie zrzucił bombę na nasze, pozornie spokojne i stabilne, małżeństwo. A gdybyś tak spędziła trochę czasu z innym mężczyzną? Zasugerował, tonem, jakby proponował spacer po parku. Ten absurdalny i oburzający pomysł odbijał się echem w mojej głowie, mieszając się z niedowierzaniem i złością. Znałam go od dekady. Dziesięć lat bliskości, śmiechu, rutyny, którą do tej pory uważałam za solidną. David był moją bezpieczną przystanią, mężczyzną, który trzymał moją dłoń podczas sztormów, a teraz oferował mnie, niczym przedmiot, innemu mężczyźnie. Co gorsza, miał już nawet kogoś na myśli, Jeroma Alvareza. Mężczyznę, którego ledwo znałam, jedynie z widzenia na siłowni, wysoką, muskularną sylwetkę, która, przyznaję, kilkukrotnie przykuła moją uwagę. Zuchwałość Dawida byłaby niemal komiczna, gdyby nie była tak niepokojąco realna. Chyba żartujesz, powiedziałam, starając się zachować spokój, choć w środku trzęsłam się jak wulkan, który za chwilę wybuchnie. On jednak zachował stoicki spokój, co tylko podsycało moją irytację. To fantazja, Isabello, wyjaśnił z cierpliwością, która brzmiała protekcjonalnie. Coś, co doda pikanterii. Pikanterii. Nasze życie seksualne, które uważałam za satysfakcjonujące, było teraz postrzegane jako mdłe, pozbawione smaku. Ta myśl przyprawiała mnie o mdłości, a fakt, że wybrał już Jeroma, mężczyznę emanującego męskością i pewnością siebie, tylko pogarszał sprawę. Podczas gdy David rozwodził się nad rzekomymi korzyściami płynącymi z otwarcia naszego związku, ja zamknęłam się w wściekłym milczeniu. Jak on mógł w ogóle rozważać coś takiego? Czy dziesięć lat małżeństwa nic nie znaczyło? Czy nie widział, jak bardzo mnie lekceważy, traktując mnie jak kartę przetargową? Tej nocy sen nie chciał nadejść. Słowa Dawida odbijały się echem w mojej głowie, a ja miotałam się między złością a niepokojącą ciekawością. Czy nasze małżeństwo było aż tak kruche? A może ta propozycja była wypaczoną manifestacją czegoś, czego nie byłam w stanie dostrzec? Kolejne dni upłynęły pod znakiem napiętej ciszy. David zachowywał się, jakby nic się nie stało, podczas gdy ja tonęłam w morzu sprzecznych emocji. Wizerunek Jeroma, wcześniej jedynie odległa postać, teraz nabierał wyraźniejszych kształtów w mojej głowie. Wysoki, silny, o przeszywającym spojrzeniu, które zdawało się widzieć na wskroś. Łapałam się na tym, że wyobrażam sobie, jakby to było być w jego ramionach, niebezpieczna fantazja, którą starałam się stłumić z całych sił.
Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane i wiedziałam, że bez względu na to, co się stanie, moje małżeństwo już nigdy nie będzie takie samo. Pewnego popołudnia, gdy bezmyślnie przeglądałam czasopismo, mój telefon zawibrował. Wiadomość od nieznanego numeru. To ja, Jerome. David dał mi twój numer. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Moje serce podskoczyło. Więc to jednak prawda. David naprawdę realizował swój absurdalny plan. Wzięłam głęboki oddech, próbując opanować drżenie rąk. Co powinnam zrobić? Zignorować. Odpisać. Ciekawość, ta nieokiełznana bestia, zwyciężyła. Cześć, Jerome, napisałam z wahaniem. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. David dużo mi o tobie opowiadał. Nie mogę się doczekać, żeby cię lepiej poznać. I tak, niepostrzeżenie, gra się rozpoczęła. Kolacja z Jerome'em była, delikatnie mówiąc, dezorientująca. David uparł się, żeby wszystko zorganizować, zamieniając to, co miało być zwykłym spotkaniem, w teatralne przedstawienie. Czułam się jak aktorka na scenie, odgrywająca rolę, której nie wybrałam. Jerome, z drugiej strony, wydawał się być całkowicie swobodny, jakby zaaranżowane spotkania przez męża danej kobiety były najnaturalniejszą rzeczą na świecie. Był, rzeczywiście, czarującym mężczyzną. Jego obecność dominowała w pomieszczeniu, nie tylko ze względu na jego imponującą posturę, ale także ze względu na jego naturalną charyzmę. Miał łagodny uśmiech, zaraźliwy śmiech i spojrzenie, które zdawało się przenikać do najgłębszych zakamarków mojej duszy. Podczas kolacji opowiadał historię o swoim dzieciństwie w ubogiej dzielnicy, swojej pasji do pomagania ludziom poprzez fitness i marzeniu o otwarciu własnego studia. Mówił z rozbrajającą szczerością, a ja dałam się oczarować jego historią życia, tak różną od mojej. David z kolei zachowywał się osobliwie, obserwując nas z intensywnością, która mnie peszyła. Jakby nas studiował, analizował każdy gest, każde słowo, jakbyśmy byli pionkami na jego pokręconej szachownicy. W pewnym momencie Jerome zwrócił się do mnie i powiedział: David wspomniał, że jesteś utalentowaną artystką. Zarumieniłam się, zaskoczona. Trochę przesadza, odpowiedziałam, umniejszając moje hobby, jakim było malowanie akwareli. Chętnie obejrzałbym kiedyś twoje prace. Nalegał, z błyskiem w oku, który sprawił, że odwróciłam wzrok. Rozmowa toczyła się z niespodziewaną naturalnością, a ja ze zdumieniem odkryłam, że naprawdę podoba mi się towarzystwo Jeroma. Był inteligentny, zabawny, a przede wszystkim troskliwy. Słuchał mnie z prawdziwą uwagą, czego David, ostatnimi czasy, zdawał się zapomnieć, jak się robi. Kiedy wieczór dobiegł końca, David spojrzał na mnie z nieodgadnionym wyrazem twarzy.
Jest świetny, prawda? Zapytał, jakby oczekiwał potwierdzenia. Skinęłam głową, nie mogąc zaprzeczyć prawdzie. Jerome był rzeczywiście ujmującym mężczyzną. Ale myśl o zaangażowaniu się z nim, w okolicznościach narzuconych przez Dawida, napełniała mnie obawą. To była pułapka, niebezpieczna gra, w której nie byłam pewna, czy chcę brać udział. W kolejnych dniach wiadomości od Jeroma stały się częstsze. Wysyłał mi wiadomości na dzień dobry, pytał o mój dzień, dzielił się zabawnymi historyjkami. Była to niewinna komunikacja, ale naładowana podskórnym napięciem, które trzymało mnie w ciągłym pogotowiu. Czułam się rozdarta między lojalnością wobec Dawida a rosnącym pociągiem do Jeroma. Jakbym była uwięziona w pajęczej sieci, każdy mój ruch tylko bardziej mnie oplątywał. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję, wyznaczyć granice, ale myśl o konfrontacji z Dawidem, o przyznaniu, że jego fantazja wymyka się spod kontroli, przerażała mnie. Znajdowałam się na nieznanym terytorium, poruszając się po mętnych wodach i z każdym mijającym dniem czułam się coraz bardziej zagubiona. Poczucie winy mnie trawiło, wątpliwości mnie prześladowały, a obraz Jeroma, z jego uwodzicielskim uśmiechem i przeszywającym spojrzeniem, stawał się coraz bardziej obecny w moich myślach, ciągła pokusa, zakazany owoc, którego pragnęłam skosztować, mimo że wiedziałam, że może być moją trucizną. Kolejne tygodnie zamieniły się w wir sprzecznych emocji. Z jednej strony był David, mój mąż, mężczyzna, z którym zbudowałam życie, ale który teraz wydawał się obcy, owładnięty ideą, która groziła zniszczeniem wszystkiego, co mieliśmy. Z drugiej strony był Jerome, mężczyzna, który rozbudził we mnie uczucia, o których dawno zapomniałam, płomień, który próbowałam ugasić, ale który uparcie płonął coraz jaśniej. Wiadomości od Jeroma stały się sekretną rutyną, ucieczką od ciągłego napięcia, które przenikało moje małżeństwo. Sprawiał, że się śmiałam, że czułam się pożądana, że czułam, że żyję. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym, dzieląc się marzeniami, obawami i frustracjami. Opowiadał mi o swoich wyzwaniach jako trenera personalnego, swoich ambicjach i pragnieniu znalezienia prawdziwej miłości, wyznanie, które zawsze ściskało mnie za serce. Ja z kolei otwierałam się przed nim w sposób, w jaki nigdy nie zrobiłam tego z Dawidem, ujawniając swoje niepewności, artystyczne frustracje i poczucie zagubienia w małżeństwie, które zdawało się rozpadać na moich oczach. Każda wiadomość, każda rozmowa telefoniczna była kolejnym krokiem na niebezpiecznym gruncie, flirtem z zakazanym, który pociągał mnie i przerażał w równej mierze.
Pewnego dnia Jerome zaprosił mnie na kawę, niewinne zaproszenie, ale niosące ze sobą ogromny ciężar. Wiedziałam, że zgoda oznaczałaby przekroczenie granicy, punktu bez powrotu. Moje serce mówiło tak, ale mój umysł krzyczał nie. Po bezsennej nocy, spędzonej na wewnętrznej walce, zdecydowałam się pójść. Spotkałam się z Jerome'em w uroczej i dyskretnej kawiarni, z dala od ciekawskich spojrzeń naszej okolicy. Siedział przy stoliku w rogu, z książką w ręku, a kiedy mnie zobaczył, jego twarz rozjaśniła się tym uśmiechem, który mnie rozbrajał. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział. Jego głos był ochrypły i pełen ciepła, które sprawiło, że przeszedł mnie dreszcz. Musiałem cię zobaczyć, poza tym dziwnym kontekstem. Skinęłam głową, nie mogąc wydusić z siebie spójnej odpowiedzi. Powietrze między nami było naładowane wyczuwalną elektrycznością, magnetycznym przyciąganiem, które zdawało się nas do siebie zbliżać. Rozmawialiśmy godzinami o naszym życiu, naszych marzeniach, naszych lękach. Jerome opowiedział mi o swoim poprzednim związku, który zostawił na nim głębokie blizny, zdradzie, która sprawiła, że zwątpił w swoją zdolność do ponownego kochania. Rozumiem, powiedziałam, czując niespodziewane połączenie z jego bólem. Czasami ci, których kochamy najbardziej, ranią nas najmocniej. W tym momencie nasze spojrzenia się spotkały i zobaczyłam w jego oczach odbicie mojej własnej udręki. Jakbyśmy tonęli razem, szukając u siebie nawzajem ratunku. Wyciągnął rękę i dotknął mojej, prosty gest, ale który przesłał prąd elektryczny przez moje ciało. Isabello, powiedział, jego głos był cichy i naglący, nie mogę przestać o tobie myśleć. Wiem, że to nie w porządku, że jesteś mężatką, ale... Nie musiał kończyć zdania. Wiedziałam dokładnie, co chciał powiedzieć, bo czułam to samo. Pociąg, wiesz, desperacka potrzeba bycia blisko niego. W tej kawiarni, w tej chwili, cienka granica oddzielająca lojalność od zdrady stała się prawie niewidoczna. Stałam na krawędzi przepaści, gotowa rzucić się w otchłań nieprzewidywalnych konsekwencji. Wybór należał do mnie i wiedziałam, że bez względu na to, co zdecyduję, moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Zapach świeżej kawy mieszał się z drzewnym zapachem perfum Jeroma, tworząc intymną atmosferę naładowaną napięciem. Patrzyłam na niego, na jego brązowe oczy, które zdawały się czytać w mojej duszy, i zastanawiałam się, jak do tego doszło. Jak zwykłe zaproszenie do mojego małżeństwa przerodziło się w coś tak złożonego, tak niebezpiecznego, tak nieodparcie kuszącego.
Dotyk Jeroma palił moją skórę niczym rozżarzony węgiel, rozniecając ogień, który z trudem starałam się kontrolować. W tej kawiarni, zawieszona między tym, co słuszne, a tym, co złe, między lojalnością a pożądaniem, czułam się, jakbym stała na krawędzi przepaści, gotowa rzucić się w otchłań nieprzewidywalnych konsekwencji. Rozum podpowiadał mi, żebym się wycofała, uciekła od tego mężczyzny, który swoim przenikliwym spojrzeniem i delikatnym dotykiem groził zawaleniem fundamentów mojego świata. Ale moje ciało, moje serce zdawały się mieć własną wolę, przyciągane do niego jak magnes. Jerome, powiedziałam, a mój głos był zaledwie szeptem, ochrypły od emocji, nie możemy. To jest szaleństwo. Nie cofnął się. Jego palce zacisnęły się lekko na moich, przesyłając falę gorąca po całym moim ciele. Może i tak, odpowiedział, jego głos był niski i aksamitny, ale nie mogę zaprzeczyć temu, co czuję. I myślę, że ty też nie. Jego słowa były lustrem moich własnych myśli, odbiciem wewnętrznej bitwy, którą toczyłam od tygodni. Chciałam zaprzeczyć, krzyczeć, że się myli, ale prawda była taka, że miał rację. Byłam nim nieodwracalnie zafascynowana, jego siłą, wrażliwością, tym wszystkim, czym David zdawał się przestać być. W impulsie wyrwałam mu swoją dłoń, gwałtownym gestem, który przerwał naładowaną ciszę między nami. Muszę iść, powiedziałam, wstając od stolika, z nogami jak z waty i szaleńczo bijącym sercem. On również wstał, a jego górująca nade mną sylwetka sprawiła, że poczułam się mała i bezbronna. Isabello, zaczekaj, poprosił, a w jego głosie brzmiała nuta naglącej potrzeby. Nie uciekaj ode mnie. Nie uciekaj od nas. Spojrzałam na niego, rozdarta między pragnieniem poddania się a strachem przed tym, co to będzie oznaczać. Nie mogę tego zrobić, powiedziałam w końcu, a słowa wybrzmiały cicho, jak szept. Jestem mężatką. Mam swoje życie. Jerome westchnął, przeczesując dłonią swoje ciemne włosy, w geście, który zdradzał jego frustrację. Wiem, powiedział, ale czy to życie ci wystarcza? Czy jesteś naprawdę szczęśliwa? Jego pytania były jak ostrza, przecinające warstwy samooszukiwania się, które zbudowałam wokół mojego małżeństwa. Nie miałam odpowiedzi, nie takiej, którą mogłabym wypowiedzieć na głos. Odwróciłam się od niego i wyszłam z kawiarni, nie oglądając się za siebie, czując jego spojrzenie na plecach, jak nieznośny ciężar. Droga do domu była rozmazaną plamą, a moje myśli chaotyczną burzą. Oparłam się pokusie, ale jakim kosztem? Kiedy dotarłam do domu, David czekał na mnie z wyczekującym uśmiechem na twarzy.
Jak było na kawie? Zapytał, z ciekawością, która przyprawiała mnie o mdłości. Spojrzałam na niego, nie mogąc pojąć, jak mógł być tak ślepy, tak naiwny, a może tak perwersyjnie wyrachowany. Było pouczająco, odpowiedziałam, a mój głos był zimny i odległy. Zmarszczył brwi, wyczuwając zmianę w moim tonie. Co to ma znaczyć? Wzięłam głęboki oddech, zbierając całą swoją odwagę. To znaczy, że to musi się skończyć, David, powiedziałam, a słowa w końcu przełamały tamę tłumionych emocji. Ta twoja chora fantazja, ta niebezpieczna gra, niszczy nas. David cofnął się, jakby dostał w twarz. Ja tylko chciałem. Zaczął mówić, ale mu przerwałam. Nie obchodzi mnie, czego chciałeś, powiedziałam, a mój głos przybrał na sile. Ważne jest to, czego ja chcę. A ja chcę z powrotem mojego męża. Mężczyznę, w którym się zakochałam, a nie tego obcego człowieka, obsesyjnie pragnącego dzielić się mną z innym mężczyzną. Łzy, które powstrzymywałam przez tak długi czas, w końcu popłynęły po mojej twarzy. David podszedł do mnie, próbując mnie objęć, ale odepchnęłam go. Nie dotykaj mnie, powiedziałam, z mieszaniną złości i smutku. Potrzebuję czasu. Muszę pomyśleć. Tej nocy spałam w pokoju gościnnym, a cisza domu odbijała echem samotność, którą czułam w sercu. Punkt krytyczny został osiągnięty i wiedziałam, że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Cisza między mną a Dawidem przeciągnęła się na kolejne dni, nieprzebyta przepaść, która zdawała się rosnąć z każdą godziną. Uciekałam do swojej pracowni, szukając ukojenia w malowaniu, ale nawet żywe kolory moich akwareli nie były w stanie rozproszyć ciemności, która zagościła w moim sercu. Unikałam Dawida za wszelką cenę, nie mogąc znieść jego obecności, jego spojrzenia pełnego winy i zagubienia. Próbował się zbliżyć, rozpocząć rozmowę, ale ja zamykałam się w upartym milczeniu. Prawda była taka, że nie wiedziałam, co powiedzieć. Jak wyjaśnić mu złożoność moich uczuć, pociąg do Jeroma, rozczarowanie naszym małżeństwem, złość za to, że postawił mnie w takiej sytuacji. Pewnego dnia zastałam Dawida w pracowni, przyglądającego się niedokończonemu obrazowi. Był to abstrakcyjny portret, z mocnymi pociągnięciami pędzla i ciemnymi kolorami, odzwierciedlenie mojego stanu emocjonalnego. To intensywne, powiedział, przerywając niezręczną ciszę. Odwróciłam się do niego, czując falę irytacji. Nie masz prawa, powiedziałam, a mój głos był zimny jak lód. Nie masz prawa tu wchodzić, analizować mojej sztuki, jakbyś mógł zrozumieć, co dzieje się w mojej głowie. Cofnął się, zraniony moimi słowami.
Ja tylko chcę zrozumieć, Isabello, powiedział, a jego głos był pełen cierpienia. Chcę to naprawić. Naprawić, powtórzyłam z gorzkim śmiechem. Jak zamierzasz naprawić coś, co sam zepsułeś? Zaoferowałeś mnie innemu mężczyźnie, David. Potraktowałeś mnie jak przedmiot, jak swoją własność. Jak można to naprawić? Podszedł bliżej, wyciągając rękę, żeby mnie dotknąć, ale odsunęłam się, jakby jego dotyk miał mnie sparzyć. Byłem zagubiony, Isabello, wyznał, a łzy teraz swobodnie płynęły po jego twarzy. Czułem, że cię tracę, że nasze małżeństwo się rozpada. I pomyślałem, pomyślałem, że jeśli doświadczysz czegoś nowego, czegoś innego, to może. Może co? Przerwałam mu, a mój głos był pełen sarkazmu. Może zdałabym sobie sprawę, jaki jesteś niesamowity i wróciłabym do ciebie, biegnąc. Jesteś bardziej żałosny, niż myślałam. Ból w jego oczach był namacalny, ale byłam ślepa na niego, zaślepiona złością, niezdolna do współczucia. Zniszczyłeś wszystko, David, powiedziałam, a słowa były jak trucizna. Zniszczyłeś zaufanie, szacunek, miłość. Nie ma powrotu do tego, co było. Upadł na kolana, szlochając, błagając o przebaczenie. Patrzyłam na niego, czując dziwną mieszankę pogardy i litości. Ten mężczyzna, który kiedyś był moją bezpieczną przystanią, teraz był rozbitkiem na morzu rozpaczy. Tej nocy podjęłam decyzję. Musiałam wyjechać z tego domu, z tego miasta, z tego życia, które stało się więzieniem. Potrzebowałam przestrzeni, żeby oddychać, myśleć, odnaleźć siebie. Następnego ranka spakowałam walizki, wsiadłam do samochodu i odjechałam, bez konkretnego celu, kierując się jedynie potrzebą ucieczki od wszystkiego i wszystkich. Podczas jazdy mój telefon wibrował nieustannie, od połączeń i wiadomości od Dawida i, ku mojemu zaskoczeniu, również od Jeroma. Zignorowałam ich wszystkich, potrzebując tej ciszy, aby usłyszeć swój własny wewnętrzny głos, który od tak dawna był zagłuszany przez chaos wokół mnie. Jechałam godzinami, zatrzymując się tylko po to, żeby zatankować i coś zjeść. Krajobraz za oknem się zmieniał, ale ten w moim wnętrzu pozostawał ten sam, jałowa pustynia, gdzie emocje mieszały się w burzy piaskowej. Pod wieczór dotarłam do małego nadmorskiego miasteczka, spokojnego i malowniczego miejsca, gdzie szum fal rozbijających się o brzeg był jedynym dźwiękiem zakłócającym ciszę. Znalazłam prosty, ale przytulny pensjonat i zatrzymałam się tam, nie wiedząc, jak długo zostanę.
W kolejnych dniach pozwoliłam sobie żyć chwilą, bez myślenia o przeszłości czy przyszłości. Spacerowałam po plaży, czując morską bryzę na twarzy, obserwowałam zachody słońca w odcieniach pomarańczy i różu, czytałam książki, które od dawna leżały zapomniane na mojej półce. Powoli burza w moim wnętrzu uspokajała się, ustępując miejsca melancholijnemu, ale potrzebnemu spokojowi. Zaczęłam zastanawiać się nad tym wszystkim, co się wydarzyło, nad wyborami, których dokonałam, nad konsekwencjami, z którymi będę musiała się zmierzyć. Wiedziałam, że nie mogę uciekać wiecznie, że w pewnym momencie będę musiała wrócić i stawić czoła rzeczywistości. Pewnego popołudnia, gdy siedziałam w kawiarni, obserwując ruch na ulicy, mój telefon zawibrował. Wiadomość od Jeroma. Wiem, że prosiłaś o przestrzeń, ale musiałem się dowiedzieć, czy wszystko u ciebie w porządku. Martwię się. Wahałam się przez dłuższą chwilę, zastanawiając się, czy powinnam odpowiedzieć. Część mnie chciała go zignorować, zachować dystans, który narzuciłam, ale inna część, ta, której wciąż na nim zależało, skłoniła mnie do napisania odpowiedzi. Wszystko w porządku. Napisałam, krótka i rzeczowa wiadomość. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. Czy mogę się dowiedzieć, gdzie jesteś? Mogę przyjechać. Moje serce zabiło mocniej. Spotkanie z Jerome'em było tym, czego najbardziej się bałam, a jednocześnie tym, czego najbardziej pragnęłam. Po długiej wewnętrznej walce wysłałam mu swoją lokalizację. Przyjechał następnego dnia, a kiedy zobaczyłam go stojącego w drzwiach pensjonatu, z wyrazem ulgi i niepokoju na twarzy, wiedziałam, że nie ma sensu zaprzeczać więzi, która nas łączyła. Spędziliśmy razem dzień, rozmawiając, spacerując po plaży, dzieląc komfortową ciszę, która mówiła więcej niż tysiąc słów. Opowiedział mi o swoim życiu, swoich marzeniach, swoich lękach, a ja, po raz pierwszy od dłuższego czasu, poczułam się naprawdę zrozumiana. Jednak wiedziałam, że to nie był nowy początek, ale raczej pożegnanie. Musiałam rozwiązać sprawy z Dawidem, zamknąć ten rozdział mojego życia, zanim będę mogła myśleć o czymkolwiek innym. Jerome zrozumiał, bez zbędnych słów. Uściskał mnie, mocno i znacząco, a potem odjechał, obiecując, że będzie, jeśli będę go potrzebować. Następnego ranka wsiadłam do samochodu i wróciłam do domu. David czekał na mnie, ze zmęczonym i przygnębionym wyrazem twarzy. Rozmowa była trudna, pełna łez i oskarżeń, ale także szczerości i przebaczenia. Postanowiliśmy się rozstać, zdając sobie sprawę, że nasze małżeństwo dobiegło końca, nie z powodu Jeroma, ale z powodu naszych własnych błędów i niezdolności do prawdziwej komunikacji. Kolejne miesiące były czasem nowego początku, odkrywania siebie na nowo. Przeprowadziłam się do małego mieszkania, wróciłam do malowania z nową pasją i powoli, krok po kroku, odbudowywałam swoje życie. Jerome i ja utrzymywaliśmy kontakt, przyjaźń zrodzona w chaosie, ale która okazała się prawdziwa i solidna. Nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu czułam nadzieję. Ta podróż była bolesna, pełna błędów i żalu, ale wyszłam z niej silniejsza, bardziej świadoma siebie i tego, czego pragnę od życia. I ostatecznie to było najważniejsze. Zakazana miłość z Jerome'em była katalizatorem, burzą, która zniszczyła moje życie, ale także oczyściła grunt, aby coś nowego mogło się narodzić. I byłam gotowa zobaczyć, co z tego wyrośnie.